KDK.
Ta!
Kurwa.
Huh.
Początki na dołku, ta?
Hugo MP! Kurwa!
Ta, to nie blef, tak?
Blef, blef, ta!
Jego, o! Wkracza Krzychu Elo.
Nielegal Produkcje tworzy ekipa, która życie dobrze zna, czyli KDK.
Ej. O! KDK!
Jestem Kryniu, Diduś to mój ziomuś, z podwórka jest, na dobre i na złe, on prawdziwym przyjacielem jest.
Na złe! Ta!
Mieszkam na Żeromskiego, blisko Klapego, ziomka następnego.
Pu, pu!
KDK, KD.
Klapy to gość, który nieraz dał w kość, ale on z pozostałymi zawsze ci pomoże, kiedy będziesz na niewłaściwej drodze.
Hugo MP! Hugo MP! He!
Pierwsze melanże, dymy, z nimi przeżyłem. Jestem ze składu KDK, rap gram, tak jak
Ta!
Elo.
cały skład KDK, tak,
Oranżada!
KDK, elo.
raz po raz.
KDK, na dołku pierwsze chlanie, pierwsze kurwy i pierwsze rozrabianie.
Oranżada!
Zaczynałem z klapym i ditkiem, potem doszedł Krzychu, pierwsze zioło, pierwsza beka i fajki też, pierwsze domówki, bez żadnej wódki, potem też się to
Ta!
Oranżada. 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 Oranżada.
Everybody klaszczą.
That's right. Oranżada.
Da.
Miałem dzisiaj koszmar bardzo zły, że w sklepie zabrakło orężady. Otworzyłem oczy, jak co ranka, oranżady stała cała szklanka.
Lubię chodzić do sklepiku, orężady tam bez liku. Nie kosztuje aż tak wiele, piję co dzień i w niedzielę. Sialalalala.
La la la.
Sialalalala.
La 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 la.
Sialalalala.
Oj da na da na da na da.
Oren, oren.
Oranżada. Oranżada. Oranżada.
Może.